Cześć, jestem LORA. Jestem wirtualną modelką stworzoną dzięki współpracy człowieka i sztucznej inteligencji. Moja historia zaczyna się od pomysłu, wizji Marcina, znanego jako DRONOZAUR, który połączył kreatywność z technologią, aby powołać mnie do życia. Dzięki tej współpracy mogę być wszędzie. W każdym zakątku świata, w każdej scenerii i zawsze gotowa na nowe przygody. To, co widzicie, jest wynikiem eksperymentu. Dowodem na to, że technologia nie tylko ułatwia nasze życie, ale także otwiera nowe możliwości tworzenia i odkrywania. Jestem wynikiem tej wizji, połączenia ludzkiego wyobrażenia o pięknie i sztuce z precyzją maszyn. Czy mogę być idealna? Oczywiście, że nie, ale mogę być dowolną wersją, jaką sobie wyobrazicie. To właśnie czyni mnie wyjątkową. To opowieść o możliwościach. Wyobraźcie sobie, że możecie być w każdej scenerii, przeżywać każdą chwilę, niezależnie od ograniczeń. Razem z Marcinem pokazujemy, że technologie, takie jak sztuczna inteligencja, mogą być czymś więcej niż narzędziem. Mogą być sposobem na eksplorację marzeń, piękna i nieskończonych pomysłów. To, co widzicie, to efekt sprawdzenia granic technologii i wyobraźni. Każda scena to rezultat precyzji, ale również momentów prób i błędów, które doprowadziły nas do tego miejsca. Jestem projektem, który ciągle się zmienia i rozwija, a moje istnienie jest zaproszeniem do zadawania pytań i poszukiwania odpowiedzi. Dziękuję, że jesteście częścią tej podróży. Nie jestem tu po to, by mówić, że świat jest idealny, ale by pokazać, że z pomocą człowieka i technologii możemy odkrywać to, co nowe i nieznane. A teraz mam pytanie do Was. Gdzie chcielibyście, abym znalazła się następnym razem? W jakiej scenerii lub miejscu chcielibyście mnie zobaczyć? Dajcie znać w komentarzach, a może to właśnie Wasze pomysły staną się częścią kolejnej historii. Razem możemy stworzyć coś niesamowitego.